Na wschodnim skraju lasu, gdzie drzewa rzedły, Bartolomeo zatrzymał się chwilę, aby rozprostować plecy. Dzień powoli chylił się ku końcowi, promienie słońca topniały w złotym blasku na korze dębów. Chłodne powietrze wciskało się pod jego znoszoną opończę, przypominając o nadchodzącej nocy. Droga wiodła dalej przez pola, ale Bartolomeo postanowił poszukać schronienia w pobliskiej wiosce. Wędrówka przedłużała się już drugi tydzień, a brak odpowiedniego posiłku odcisnął piętno na ciele podróżnika. Żołądek przypominał mu o sobie nieprzyjemnym ssaniem. Kiedy dotarł do zabudowań, zmierzch przybrał głębsze odcienie. Deszcz wisiał w powietrzu, grożąc lodowatą ulewą. Bartolomeo wszedł na podwórze jednej z chat, gdzie stara kobieta, opatulona w brudną chustę, dobiła ziarno w starym moździerzu. Na jego widok uniosła wzrok, ale z ust nie padło żadne słowo. Jej oczy były jak zasnute mgłą. Przyjacielu wędrowcze, rzadko tu widzimy takich jak ty.